W miniony weekend w stolicy powiatu ostródzkiego odbyły się uroczyste obchody trzydziestej trzeciej rocznicy Powstania Solidarności. Tradycyjnie organizatorzy pierwszego dnia postawili na sport.
Chcemy, żeby pracownicy oprócz tego, że jak wrócą do pracy, to siedzieli w domu przed ekranem telewizora albo przed monitorem, żeby też się mogli pobawić. I chyba niebiosa nam sprzyjają, że od lat nam zazdroszczą wszyscy, że jak my mamy tą imprezę, to nie pada. I mam nadzieję, że również będzie tak dziś i jutro, że słoneczko nam będzie przyświecało i pracownicy będą mogli się spokojnie bawić i wypoczywać na świeżym powietrzu.
W ramach siedemnastego turnieju zakładów pracy odbyło się kilka konkurencji sportowych. Uczestnicy grali w piłkę nożną czy też siatkówkę. W ostródzkich obchodach od ponad dziesięciu lat biorą udział związkowcy z Łowicza.
Wspaniała atmosfera, dobrze zorganizowani związkowcy, wspaniały, jak widać, pogoda zawsze nam dopisuje. No i w ogóle chcemy tutaj w dalszym ciągu nawiązywać współpracę i, i, i zawody tutaj z pracownikami poszczególnych zakładów. Nawet muszę powiedzieć Państwu, że nawiązały się no, takie bliższe relacje z niektórymi pracownikami. Odwiedzamy się nawzajem w domach, jak również no, Łowicz przyjeżdża do Ostródy, a Ostróda do Łowicza.
dwudziestego piątego sierpnia po mszy świętej w intencji Ojczyzny i Solidarności związkowcy złożyli kwiaty pod pomnikiem Jana Pawła drugiego. Później obchody przeniosły się na bulwar Jeziora Drwęckiego, gdzie można było skorzystać z bezpłatnych porad prawnych, a także pobawić się przy rytmach muzyki. Spotkanie w Ostródzie oprócz dobrej zabawy było okazją do rozmów na temat wrześniowych manifestacji, które mają odbyć się w Warszawie.
Weszliśmy do Unii Europejskiej i ciągle była mowa dialog, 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 były szkolenia, seminaria. Natomiast tego dialogu niestety nie ma, zwłaszcza tam na górze w Komisji Trójstronnej. Stąd też wszystkie centrale po raz pierwszy, to nie tylko że Solidarność, ale również O P Z Z i Forum postanowiły zawiesić swoją działalność w Komisji Trójstronnej, ponieważ tam nie ma żadnego dialogu.
Nie da się uniknąć. W wieczornych rozmowach oczywiście poruszamy sprawy trudne, również i, i te problemy, które dotyczą nas w życiu codziennym. Nie ukrywam, że boli nas bardzo, że to, co rząd przygotuje dla pracowników Polski, bardzo nas martwi. Będziemy przeciwko temu protestować. Zobaczymy, czy społeczeństwo się włączy, bo przecież nie tylko Solidarność bierze w tym udział, ale myślę, że wszyscy, wszyscy pracownicy którym, którym jest ciężko.
Manifestacje w stolicy zaplanowane zostały na jedenastego i czternastego września. Związkowcy z Ostródy już zapowiedzieli w nich swój udział.